Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich z przepięknego miejsca w Tomaszowie Lubelskim. Jesteśmy w Parku Miejskim, a dokładnie przed lodziarnią Zimna Zośka, a ze mną są właściciele tego punktu wspaniałego i są to Krzysztof Korkowski i Łukasz Lorenz.
Cześć.
Cześć.
O. Dzisiaj, słuchajcie, jest wyjątkowy odcinek, ponieważ <laughs> po raz pierwszy mam dwóch gości, dlatego będziemy się dzielić moimi malutkimi mikrofonikami i mam nadzieję, że nie będzie Wam to bardzo przeszkadzało. Chłopaki, powiedzcie, jak zaczęła się Wasza historia z biznesem, a dokładnie jak się zaczęła historia z Zimną Zośką?
Powinienem oddać głos Krzyśkowi, bo on tu jest rodowity tomaszowianin i na pewno od dziecka, jak chodził na lody, to myślał sobie, kurczę, nie ma tutaj dobrych lodów.
No to może Krzysiek mówić.
Także ta historia zaczęła się pewnie gdzieś w dzieciństwie, bo jak każde dziecko, my też lubiliśmy bardzo lody. Potem robiliśmy różne inne biznesy i dalej je robimy, natomiast lody to był taki pomysł, który pojawił się spontanicznie, z potrzeby zrobienia czegoś szalonego i innego, bo Krzysztof bardzo długo w branży automotive, handlowiec krwi i kości, ja branża ciężka, budowlana, także lody to tak po środku wyszło jakoś. I pomysł, który się pojawił, związany był z silnym trendem na rynku, który pewnie wszyscy zauważyli, na lody naturalne. My gdzieś prawie że na początku wystartowaliśmy od realizacji pomysłu, znaczy od samego pomysłu do realizacji to było gdzieś ile? Z 2,5 miesiąca, 3?
Dużo spotkań.
Dużo, dużo, dużo intensywnych spotkań. Zaczęliśmy w styczniu, a w maju otworzyliśmy, nawet nie, w lutym zaczęliśmy budowę naszych kontenerów, które tutaj widać z tyłu, a już w maju one funkcjonowały, łącznie z produkcją, także to był bardzo szybki projekt.
Mam takie pytanie, może trochę logistyczne. Jak to się stało, że zdobyliście tutaj to miejsce? Bo to jest chyba park miejski, tak? Czy to miasto jakoś, nie wiem, poszukiwało właśnie kogoś? Czy staraliście się bardzo jakoś o to?
To znaczy wybraliśmy się do miasta zapytać o lokalizacje dostępne tutaj w Tomaszowie Lubelskim. Mieliśmy pomysł na to, żeby postawić Zimną Zośkę na rynku. Myśleliśmy o parku, no i udało się po prostu, tak, wyjść z inicjatywą. Myślę, że wszędzie, gdzie są ludzie z inicjatywą, to da się coś zrobić.
Park w Tomaszowie jest jeden z ładniejszych parków w Polsce, ma jeden z lepszych skateparków. Kto nie przyjedzie z Polski, z zagranicy, no to nie mamy czego się wstydzić.
No właśnie, no i super. W ogóle miejsce macie moim zdaniem ekstra, no bo Przez park przychodzi latem mnóstwo ludzi i chociaż teraz właściwie już jest wrzesień, już młodzież chodzi do szkoły, to właśnie przed chwilą tutaj tabuny <laughs> młodzieży się przetoczyły i kupiły właśnie lody i to jest mega dla was jakby ta miejscówka to jest taki bonus.
Biegają ludzie, przychodzą z rodzinami, widzimy uśmiech i to jest najpiękniejsze z tego biznesu, że ludzie są uśmiechnięci.
Mhm. Mhm.
Dla nas to buduje serce i chęć, żeby dalej coś robić i na całym Roztoczu iść dalej, tak?
Mhm. Mhm.
Dlatego w tym momencie plan jest rozwojowy i szukamy ludzi, którzy zechcą z nami współpracować. Roztocze jest niewykorzystanym terenem na terenie Polski i to jest piękne, że jest dzikie i w tym momencie ludzie, którzy byli pozamykani przez COVID w mieszkaniach w Warszawie i nie pojechali za granicę, mówią, że tutaj odpoczywają, to jest to miejsce, gdzie można poczuć najmocniejsze słońce w Polsce, najwięcej tlenu, więc tutaj z tego, co słyszymy, to będzie w tym momencie przez ministerstwo Roztocze podnoszone, pokazywane
Mhm. Dokładnie. Mhm.
I promowane.
i promowane.
I promowane, no właśnie, super. Powiedzcie jeszcze, chłopaki, co tutaj w Zimnej Zośce oprócz lodów można kupić?
Można się napić pysznej kawy, która tutaj stoi. Tak, sprawdzimy.
Tak. Pyszności.
Tak jak Krzysztof powiedział, kawa również pochodzi tutaj z miejscowej palarni. Bardzo dbamy o to, żeby to była wysoka jakość. Generalnie nasz biznes bardzo jest relacyjny.
Mhm.
To znaczy wszystkie rzeczy, które tutaj kupujemy czy zamawiamy, wszystko pochodzi od lokalnych dostawców, łącznie z kawą.
Aha. Mhm.
No szkoda, że kawa tutaj nie rośnie, <laughs> bo wtedy mielibyśmy też kawę stąd na pewno.
I bardzo dziękujemy osobom, które z nami podjęły tę współpracę i z tego, co widzimy, to coraz więcej osób chce i to siła marki. Dlaczego Niemcy, dlaczego Austriacy po kolei mogą się jednoczyć, Szwajcarzy i czekamy właśnie na to, żeby tutaj, żebyście się przyłączyli do nas.
No nie przez przypadek Zimna Zośka to jest marka lodziarni, ale firma, którą założyliśmy, nazywa się Skarby Roztocza.
To mówi wszystko. Jak idziemy gdzieś i mówimy, że jesteśmy ze skarbów Roztocza, to jest uśmiech na twarzy. No bo wszyscy się tak bardzo utożsamiają z tym Roztoczem i chcą promować, tak?
No bo... Tak. No dokładnie, no teraz ludzie są zabiegani, każdy pragnie właśnie wyjechać w takie miejsce, gdzie może spokojnie sobie, prawda, odpocząć, zjeść lody, wypić kawę, pochodzić po szumach i tak dalej.
Także my... Tak, no właśnie, bo pytałaś o to, co jeszcze, to oprócz kawy i lodów, to mamy jeszcze szejki, napoje i różne inne takie rzeczy bardziej kawiarniane.
Tak. Mhm. Super. Mhm. Powiedzcie mi teraz, jak, bo od jakiego czasu w ogóle działacie tutaj?
Działamy od 4 lat, to jest nasz czwarty sezon w tym momencie, także już trochę działamy.
Mhm. Mhm. Aha. I powiedzcie właśnie, jak zaczynaliście, jak budujecie swoją markę, gdzie się promujecie, gdzie można was zobaczyć, czy bierzecie udział w jakichś eventach, żeby się pokazać.
Na pewno to się zaczęło od wspólnej relacji. Ta praca przynosi najważniejsze radość i czy rodziny nasze przyjdą, znajomi, przyjaciele, to za każdym razem czujemy dumę z tego i tutaj akurat feedback jest codziennie. I za każdym razem na to od pracowników chce się przychodzić do pracy.
Dokładnie, tak jak byłaś świadkiem nawet przed chwilą tej sytuacji, gdzie przyszła grupa uczniów z nauczycielem, z nauczycielkami, no i widziałaś ich uśmiechy, prawda?
Aha.
I tych nauczycielek. To po prostu Krzysiek od razu podszedł, zagadał. No to tak działa ten biznes. To jest małe miasto, dużo ludzi się zna ze sobą i my opieramy głównie na tych relacjach bezpośrednich.
Mhm. Na relacjach. Mhm.
Oczywiście media społecznościowe, Facebook, Instagram, to działa, ale te polecenia bezpośrednie to jest to, na czym bazujemy.
Mhm. Mhm. Mnie bardzo interesuje właśnie promocja w mediach, bo ja się tym też zawodowo zajmuję, więc ciekawi mnie, jakie właśnie działania podejmujecie w internecie, który będzie mówił pan.
Ja mogę powiedzieć.
Proszę bardzo, Krzysiu, Łukasz.
Znaczy <laughs> działania,
<laughs> Proszę bardzo, Krzysiu, mikrofon.
znaczy tak, wiadomo, że częste aktualizacje różnego rodzaju postów, najczęściej ludzie czytają to, co dzisiaj jest na tablicy, czyli smaki lodów.
Tak.
No to jest to, co klientów interesuje i widzimy zainteresowanie codziennie, że ta oglądalność tego jest duża. No bo ludzie wybierając się, a my przyjęliśmy taką strategię, że na rynku i w parku mamy inne smaki często, to znaczy oni sobie sprawdzają, gdzie lepiej iść do nas na lody, bo na przykład mamy tutaj dwa punkty, tak.
Czyli macie dwa punkty, rozumiem, tak? Aha, fajnie. A te posty na przykład jak zamieszczacie, to z jaką częstotliwością? To jakoś tak jest...
Raz na, znaczy te smakowe codziennie praktycznie, a tak standardowo chyba raz na 2-3 dni inne posty.
Mhm. Mhm. Fajnie. A relacje też jakieś robicie na przykład na Facebooku?
Relacje robimy rzadko, ale one są wtedy, kiedy coś się dzieje naprawdę tutaj.
Aha. Mhm.
Czyli mamy coś nowego, coś się dzieje w parku, co warto pokazać, czy na rynku.
Fajnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Także
Najlepszą taką relacją to są klienci, którzy przyjdą i wrzucą na Instagramie czy na fejsie zdjęcie z lodem,
Aha. Oznaczą was.
że zjedli najwspanialsze lody, czy jedne z lepszych, i to pokazuje właśnie, że to klienci chcą, żebyśmy zrobili na przykład śliwkę, tak? Mieliśmy jednego pana, który przychodził i ciągle chciał śliwkę, no to było dla mnie
<laughs> Tak to jest.
przepiękne wspomnienie właśnie. Ja na przykład też mam określone lody, każdy sobie wybiera to, co lubi, a klienci też często słyszałem, przyjeżdżali po 100 km do nas, bo słyszeli o nas. Wczoraj miałem telefon znowu spod Warszawy, że chcą od nas kupować, więc siła marki poszła w Polskę. Nawet byliśmy raz w radiu, to też było bardzo przyjemne, bo redaktor opowiadał, że na Roztoczu nie jest Zwierzyniec, nie Krasnobród, nie Zamość, nie jest Szumy, to zimna Zośka. <laughs> Więc dostajesz wtedy takiego kopa, że chce ci się pracować, tak? I dlatego tutaj główną miarą dla nas są ludzie, wychodzimy naprzeciw i pilnujemy jakości. Nie kupujemy masowych właśnie produktów, tylko tak, i te osoby, które mają pasję, właśnie jak nam dadzą te produkty i później tą malinę ja sam jak biorę, no to dreszcze dostaję za każdym razem, więc...
Aha. Od prywatnych osób, tak? Super. Aha. Aha. No.
<laughs>
<laughs> Powiedzcie jeszcze, w jakich miejscowościach, bo jesteście też w jakichś innych miejscowościach chyba, prawda? Z Zimną Zośką. W jakich miejscowościach można was szukać?
Oprócz Tomaszowa Lubelskiego to mamy punkt w Hrubieszowie,
Mhm. Aha.
a także korzystamy z food trucków po prostu, które najczęściej imprezy masowe obstawiają.
Mhm.
Natomiast w tym roku imprez masowych jest mniej, no to byliśmy na Szumach w Suścu i dostarczamy bardzo dużo lodów do różnych restauracji, kawiarni na całym Roztoczu.
Mhm. Oprócz Zimnej Zośki, już mogę chyba teraz w tym momencie to powiedzieć, macie również drugą działalność, zupełnie jakby inną, ale też taką powiedzmy wiążącą się z sezonem letnim i z Roztoczem właśnie. Proszę powiedzcie, co to za działalność.
Jak już powiedziałem, firma nasza nazywa się Skarby Roztocza i my po prostu same skarby tam, wiecie, wkładamy. Czyli mamy zimną Zośkę i takim drugim naszym klejnotem są ALE CHATKI, które trochę zrobiliśmy z takiej pandemicznej nudy, jak ja to nazywam, bo kupiliśmy tutaj niedaleko w Hucie Lubyckiej piękne dwie posesje ze starymi drewnianymi domami, starą kamienną oborą, z piękną stodołą i przebudowaliśmy ten cały obiekt na chatki takie, które można sobie wynająć i spędzić miło czas i one naprawdę zrobiły furorę w tym roku.
Mhm.
A ta miejscowość daleko jest od Tomaszowa?
Jakieś 20 kilometrów stąd.
Aha, czyli
Na piechotę wejdziemy.
No już byliśmy tam na piechotę.
<laughs> najpierw na lody, a potem na piechotę do Ale Chatki, tak?
Całkiem spokojnie. 20 minut.
Cały czas spalasz kalorie.
Tak, <laughs> cały czas spalasz kalorie.
<laughs>
Powiedzcie, chłopaki, co tam jest, ile tam osób może na przykład u was przenocować, czy to mogą przyjeżdżać rodziny, czy to właśnie firmy mogą jakieś przyjeżdżać, też korzystać z tego?
W tym roku to klient był coś ciekawe, najwięcej z Krakowa, Warszawy, ludzie określeni, którzy szukają spokoju. Te osoby, które chciały mieć dzicz, tam jest linia Mołotowa, to jest blisko granicy. Obok jest najwyższe wzniesienie Goraj i Długi Goraj na Roztoczu. To jest miejsce, gdzie praktycznie za każdym razem dostawaliśmy SMS-y z podziękowaniem i serduszkami. To było tak miłe, że już gubiłem się, od kogo dostajemy serduszka. <laughs>
<laughs> Tak, to jest bardzo miłe. Także przyjeżdżają różni klienci. Mamy tam łącznie ponad 20 miejsc noclegowych w tych trzech domkach. Każdy jest inny. Nawet sobie je tak trochę ponazywaliśmy nieoficjalnie, bo jeden nazwaliśmy Ale Wiocha, bo jest taki drewniany w wiejskim stylu. Drugi nazwaliśmy Ale Luksus, bo włożyliśmy tam takie drogie materiały, saunę, porządne i on jest cały w kamieniu. Wiesz, to jest taki naprawdę super.
Aha.
A trzeci nazywa się Ale Chata, bo jest duży i taki rodzinny i może pomieścić dużo osób.
Super, a powiedzcie, te domki, one są typowo letniskowe, czy można też na przykład zimą do was przyjechać?
W zimie jak najbardziej można. My mamy taki
Czyli jest tam ogrzewanie, tak? Rozumiem?
Tak, i jest ogrzewanie i to zresztą jest elektryczne, a w jednym domku jest taki świetny kominek automatyczny, który zagrzeje wszystko, więc z sauną tak.
z sauną. No.
A można się schować w saunie zawsze.
Jeszcze nie korzystaliśmy tak często.
<laughs>
Na pewno jest sposób też na wychody tak zwane. Promujemy chodzenie po lesie.
Huta Lubecka jest na samym skraju południowo-roztoczeńskiego Parku Krajobrazowego i ten obszar leśny jest naprawdę duży. Można się tam zgubić i znaleźć ciekawe zwierzęta, to na pewno. No, wejść do tych bunkrów starych linii Mołotowa, odnaleźć ruiny klasztoru w monastyrzu. Także jest tych dużo takich miejsc, ale dla ludzi aktywnych. Także jeśli ktoś nie jest aktywny, to tak specjalnie nie zapraszamy, no ale dla aktywnych ludzi to jest cudowne miejsce.
Na pewno to jest sposób, żeby w tym momencie Przełamać się i raz spróbować. I osoby, które przyjechały i wyszły właśnie z tego systemu, wszystko poukładane, to tutaj na pewno jest przygoda, tak? I są wspomnienia.
Mhm. Teraz jeszcze reasumując właśnie, powiedzcie, na co kładziecie nacisk w budowaniu waszej marki, tej firmy Skarby Roztocza? Jak budujecie tą markę, jaką macie wizję na przyszłość, żeby to do jakich rozmiarów się powiedzmy rozrosło?
Robiliśmy różne próby i testy na rynku, mieliśmy lody w Warszawie, ale jednak tutaj na miejscu czujemy się najlepiej, więc będziemy działać lokalnie. Jest tyle rzeczy fajnych do zrobienia i mamy tyle jeszcze pomysłów. Na pewno nie raz zaskoczymy wszystkich. Zimna Zośka i Ale Chatki to nie koniec. Kolejny projekt, który jest u nas teraz na tapecie, jest też taki, że szczęka opada. No, przepraszam, trzeba się trochę pochwalić.
Nie, <laughs> trzymaj mikrofon.
Ja dużo gestykuluję. Więc budując tą markę chcemy po pierwsze wzbudzać emocje. To znaczy, i to nam wychodzi całkiem nieźle, bo wzbudzamy emocje, to wiemy, i chcemy też uzależniać naszych klientów.
Mhm. Mhm.
Nie? To znaczy dobrymi lodami, dobrą kawą <laughs> i przeżyciami cudownymi.
Mhm. No kawa jest pyszna, mogę już potwierdzić. Powiedzcie jeszcze teraz, jak widzicie swoją firmę za 10 lat? Jaką macie wizję?
Dla mnie jak do tej pory 4 lata przeminęły bardzo szybko i następne lata ja chcę, żeby tutaj połączyło się tak jak do tej pory bardzo dużo kontaktów, bardzo dużo znajomości, chęci do życia i takiego wypełnienia czasu, tak, że my nic nie musimy, to wszystko, żeby samo przychodziło, tak, że przyjdę na lody, przyjadę na Ale Chatki, spotkam się z ludźmi, których nie znam, tak, no bo często też widzę w domkach ludzie się poznają i wymieniają kontaktami i można nie robić wszystko szablonowo, tak jak do tej pory jesteśmy w jakiś sposób zmuszani przez system. Dlatego to nam daje radość, że ludzie poznają siebie, tak? Że nie odkryte jakieś talenty, że mogą malować, mogą spacerować, mogą jeździć na rowerach, mogą pływać, mogą morsować. W tą stronę, żeby ten teren żeby był dla ludzi przyjezdnych i których tutaj mamy, nie stricte korpo.
Mhm. Teraz powiedzcie naszym widzom, jeśli ktoś Was jeszcze nie zna, jeśli ktoś jeszcze u Was nie był, to gdzie Was może jakby na początku znaleźć, czyli w internecie jak Was można namierzyć?
Adresy stron, adresy facebookowe.
Wpisując Zimna Zośka, czy na Facebooku, czy na Instagramie łatwo nas znaleźć, tak samo Ale Chatki. Też nie będzie z tym problemu. A najlepiej znaleźć nas tutaj, o, przy tych krzesełkach i przy tym stoliku w parku.
W parku miejskim.
Zawsze chętnie porozmawiamy. Mamy bardzo dużo ludzi do nas przychodzi, którzy się pytają, jak zaczęliście. My naprawdę pomagamy. Służymy pomocą, opowiadamy o biznesie, o jego czarnych i kolorowych stronach. Także zapraszamy do nas tutaj, do stolika. Możecie zawsze przyjść i porozmawiać.
Tak, serdecznie zapraszamy. Kończymy naszą rozmowę. Ja bardzo dziękuję chłopakom za to, że zgodzili się ze mną porozmawiać. Dzięki temu też wy dowiedzieliście się, jakie są wspaniałe miejsca na Roztoczu. A byli ze mną Krzysztof Korkowski i Łukasz Lorenz, Zimna Zośka i Ale Chatki z Tomaszowa Lubelskiego i okolic. Serdecznie zapraszamy, odwiedzajcie ich, jedzcie pyszne lody, pijcie pyszną kawę i do zobaczenia w Tomaszowie. Pa, pa!